Dobra, czekamy na pierwszą osóbkę, która zaraz pewnie będzie. Zaraz wam przedstawię oczywiście gościa specjalnego. Hejka, hej wszystkim. Mua. E, jeszcze chwilkę poczekajmy, żeby każdy zobaczył gościa specjalnego. Okej, ustawię trochę dalej i oto nasz gość specjalny!
Ewciu, bo ja muszę być na tej
Nadia Stokrotka!
O Jezu.
Hejo!
Dobra, Ewciu, ale ja muszę być gdzieś tutaj z tyłu.
Hejo wszystkim.
Czekaj, nie przybliżaj tak. Okej, dobra. E, pierwsza idolki, hejka wszystkim tutaj. E, oczywiście zaraz wleci zdjęcie, jak będzie troszkę więcej osób. To są przygotowania do moich urodzin.
Tak.
Besties, bo ja jutro mam urodziny, pamiętajcie. E, jutro będzie imprezka, Nadia też na niej będzie, więc cool.
Tak.
E, co jeszcze? Będzie...
Uśmiech! Ej, to moja mina.
Okej, dobra. E, to była akurat u Nadii fotka, ale u mnie też będzie.
O, sto jedenaście osób.
sto jedenaście, no. Tak to szybko mija. Mm, więc witam Was bardzo serdecznie i na początku standardowo zadawajcie pytanka do mojego gościa specjalnego.
I bez obrażania się oczywiście.
No właśnie, jeśli kogoś tutaj wiecie, nie będzie.
Heja, heja wszystkim.
Pozdrowisz mnie dzisiaj, nie pozdrawiamy. Wiecie, że ja nie lubię, wiecie, o tym wszystkich,
No, pozdrawiam was. Wszystkich pozdrawiamy, wszystkich.
ponieważ że jak pozdrawiamy pojedynczą osobę, to druga się obrazi, że jej akurat nie, więc
Ewciu, możemy zmienić mamę, bo tam jest taka chętna.
nie mama, przestań.
Chodź tu z fryzurką piękną, ale nie
Chodź mama! Chodź mama Nadia
Coś się
zasłaniaj mnie dziewczyny, bo zaraz
Stokrotki! Chodź mama Nadia
Nie możesz
znowu wam zbanują.
Stokrotki!
zasłonić mojej mamy. Dobra, dwieście dwa.
Chodź tutaj, kochana, pokaż się.
Mamo, ciszej, bo mamo,
Chodź! Mama!
Nowa ja.
czytamy.
Idzie mama! Idzie moja mama!
Nowa ja, proszę, zapraszam cię tu i pokaż tak, o Jezus Maria, bo przecież ty byś siadła na mnie, kobieto. Usiądź sobie tam, proszę bardzo, z tyłu, a ja idę pompować balony. Tylko musicie, musisz być widoczna.
Witam wszystkich serdecznie. No cioć!
O, tak, o, jest tutaj.
Okej, dobra, to e, mogę zrobić screena.
No możesz!
Możecie zrobić screena. Dobra, uwaga, trzy, cztery screeny.
Przyznaj, że specjalnie poszłaś do fryzjera na tę okazję.
Okej, zrobiliście wszyscy screeny, macie już nasze zdjęcia. E, I po drugie, i po drugie zadawaj, zadawajcie pytanka.
O! <laughs>
Dobra, teraz zadawajcie pytanka do mnie.
Mama!
Musi ciebie być widać, bo zaraz jej
Idealnie po prostu.
Ej, ja właśnie piszę na live'a Ewy.
wyłączę. Musisz mamę udusz pokazać.
No przestań.
Okej. Tutaj pompujemy balony.
Napisałam do was kom.
Intensywnie, intensywnie pom-, intensywne pompowanie. E, czy, tym, czy wy macie chłopaka? Nie, no co wy.
Nie.
Nie pozdrawiamy takiego jednego.
No.
On pewnie wie, o co chodzi. Nie mów!
Napy...
No, y, dobra, mi, czy lubisz mini psiaki?
Tak, kocham.
Mama musi być widoczna.
No cicho!
Nie musicie być widać.
Musi być.
Bo zbanują.
E, kiedy będzie wspólna nuta? Kiedy będzie wspólna nuta? Na pewno będzie na nasze dwa kanały będzie taka sama piosenka.
Chodź od nas.
Co?
No czekaj, no przecież muszę pompować te balony.
No, taka sama. To jest nie taka sama! Nie będzie taki tytuł, ale będziemy miały obie sam, m, podobne piosenki do siebie.
No, no właśnie.
Podaj balonika.
Na, jak myślisz, na sto ka? Na sto
Podaj baloniki te małe.
No,
tysięcy chyba
Te,
na sto
dopiero.
nie, nie.
tysięcy myślę.
Te, te małe, no.
Amcik są zrobione jakieś dwieście. No.
sto albo dwieście.
Wyżej ci dam.
Która te malutkie to.
E, poz- nie pozdraw... W jakiej... Wy jesteście rodzeństwem?
Nie, ktoś pyta, ile mam lat. Nie mówię. Nie mów chyba.
A ja mówię.
Czty...
Kobiet o wiek się nie pyta.
No właśnie, kobiet...
czterysta osób, dobra. Cool.
Nie, nie gram w Brawl Stars.
Brawl Stars, Brawl Stars, marynarze, o pucharkach sobie marzę.
Co ja marzę, o mój łaska, to marzę.
Coś tam, coś tam, no i coś tam.
Tam, coś tam, no i coś tam.
Dalej nie umiem.
No ja też. Czy...
Nie gramy w Brawl Starsa.
Ja, wasze ulubione kolory.
Nadia, nie zasłaniaj.
Dobra, to mój ulubiony, wszystkie pastelowe. Au.
Musi być widoczny dorosły.
A u mnie niebieski zdecydowanie.
Eee!
No tutaj nam przeszkadzają na live'ie!
Bo pękną.
Jak to pewne?
Kochane hejka.
Ale nie zasłania się, bo jej wyłączą zaraz.
Marynarze, o pucharkach sobie marzę.
Nadia, musi być widoczny dorosły.
Wow, au! Co mnie bije?
O, musi być. E, po co?
Bo zbanują.
Matka przed kamerami się powstrzymuj.
Czekaj. E, po co?
Ja, nie bij
Po,
Tak, tak.
mnie.
pom, po co?
Wszystko powiedziała ciocia.
Ej, ktoś nas pyta, po co pompujemy balony? Na mo, moje będzie vlog, ale w niedzielę o osiemnastej, bo teraz moje, moje, moje filmy będą tak.
Urodziny! <laughs>
Wtorek osiemnasta i y, niedzie, niedziela osiemnasta.
To.
Więc wiecie, kiedy wpadać. Moi drodzy.
Mama, a.
Ajej!
No, musicie być widoczne, naprawdę zaraz nas zbanują.
Co wolisz?
Nie da się, Ewciu, dać dalej tego, żeby wszystkich było widać.
Pizzę? Pizzę czy burgera? Już dajemy dalej.
O, pięknie, tak może być.
O, idealnie.
Super.
No i dobra, słuchajcie.
Czekaj, ja się... Czekaj, czekaj, na tu.
Hej!
Hejka!
Robimy live'a, wpadajcie na Ewci kanał, robimy właśnie sobie live'a. Wpadajcie na kanał Mini Psiaki,
Okej.
Uwaga, bliżej, bo ciebie nie widać.
Ewcia.
I mnie też teraz nie widać.
Okej, słuchajcie.
Wpadajcie.
Dobra. Mm, a więc zaczynamy pytanka, bo masz Robloxa, ja mam Robloxa, ale nie gram, bo zobaczyłam jedną creepy rzecz w ogóle w Brookhaven i się przestraszyłam, był tam na górze taki szpital, no i boję się strasznie teraz go i nie mogłam spać przez dwa mm, tygodnie, więc teraz do Nadii zadawajcie pytanka.
Psia. Już tylko wstawiam filmik z Ewcią.
Nadia zaczyna hejtować teraz.
Dobra, no, no teraz...
Co? Która ja?
Hejtujesz tak, hejtujesz same siebie, hejtujesz, a nie no, żartuję, że piszesz nieładne komentarze do samych z siebie. Żartuję, kochana, żartuję.
No dobra, mm, a więc tak, ile znasz się z Ewą? My się znamy około roku.
Co?
Uwaga, bo ta woda, no około roku.
Ta woda może wybuchnąć!
Jak to?
O Jezus, tylko siłacz może to otworzyć.
Daj.
Jestem siłaczem. Mówiłam! Ta woda jest...
Zuzia jak się patrzy, biedna.
Kto płacze?
Zuzia się patrzy.
Aha.
Dobra. Ko...
Mamo!
No co?
To się wyleje.
Nadia!
Daj, daj, daj.
Test otwierania wody.
Test wody.
Test wody, no.
O, czy macie chłopaka, już powiedziałyśmy.
Źródlanej.
Ja, jakie macie numery z dziennika?
Nie.
Ja mam numer teraz dziesięć z dziennika.
Ja też dziesięć.
Serio?
Tak, besties!
Besties! To jest przeznaczenie.
Ej, oddaj mi tą wodę.
To jest, jakby wiecie, to jest przeznaczenie. Mamo, chodź tu, bo nie
Pytałam się, czy chcesz mleko.
Oddaj wodę!
będzie.
No, przed chwilą wypiłam.
E, to jest jakby, wiecie, przeznaczenie ogólnie. E, psy czy koty?
Mm.
Team psy!
Mm.
Team psy!
Psy, psy, psy.
Ten, kto uwielbia psy, po prostu mm, kocha, wysyła teraz emotkę pieska.
A szczególnie buldogi.
Tak!
Francuskie i angielskie.
Besties!
Zapadła minutowa cisza. <laughs> E, co wolisz, życie z chłopakiem czy bycie singlem? Zależy w jakiej, w dorosłości czy teraz? Bo teraz bycie singlem. Czyli w dorosłości no miecie chłopaka chyba, albo męża, nie wiem.
Ej.
Mokro?
Co?
Co mokro? Nie, tylko telefon mój.
Słuchajcie, mm, dalej. Mm, ulubiona rasa psa, buldożki francuskie według mnie.
I angielskie.
Dobra, już koniec tych zdjęć.
<laughs>
Ewka, pieski, pieski!
Pieski, pies.
Ej!
Dobra, idę pompować balon, a ty tutaj się pokaż, dobra?
E, to jest piosenka o pieskach. Pieski, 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 pieski.
Pieski, super? Nie. Pieski, pieski, super pieski.
Super pieski, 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 kocham pieski.
Pieski, pieski, super.
Okej. E, jaką wadę wzroku, jaką wadę wzroku ma Nadia?
No mama! Mama.
Yy, zróżnicowaną. Na jednym oku inną, na drugą, <laughs> na drugim inną.
No, no to powiedz jaką.
<laughs> Minus, ma minusy, minusy.
Jaką przyjmuj, jak przyjmu, jak przyjmujecie hejty? Mogę wam pokazać, jak ja przyjmuję hejty? Czekajcie. Żartuję. Zrobię tak. Ja, ja, ja.
A ja przyjmuję hejty tak. Zobaczcie. Super! <laughs> A wyrzuciłam hejty na balkon.
Dobra motywacja.
Ha.
Okej, dobra. Jesteś moją idolką. Oh my gosh.
Masz co?
Masz co? Nie wiem.
Nadia, no próbujemy przeczytać.
Ja mam... O, za dużo...
Zasz...
Ulubio... Ulubiony piłkarz. Ronaldo. Su!
A, ta woda się wylewa. Co, czemu tak?
Ale ona jest zakręcona.
Buuu!
Tak? O to nie wiem.
Bo to jest chyba taka zakrętka.
No daj spokój, no.
Kiepska zakrętka.
Zepsułyście już.
Kiepska zakrętka.
Kurde. Mam całe spodnie mokre.
Ojeju! Mama, chodź tu szybko, bo mi zaraz panuje.
Mama się zesikała, mama się zesikała.
Przestań, no mądra ty jesteś, no co ty?
E, lubisz piłkę nożną?
A, mam całe spodnie mokre.
Ja grałem parę razy dosłownie. <laughs> Ej!
Co?
Mamo, mogę pokazać moją choreografię z W F u, którą się dzisiaj nauczyłam?
Możesz.
To chodź, bo ty teraz musisz sie- siedzieć tam.
Patrz no.
Gdzie?
No tam. Tam, na ten drugi. No tutaj!
Ale mnie nie będzie widać wtedy.
A jak obrócę ten statyw tak i będziesz siedziała tu?
Ewciu, a możesz to zrobić, jak się przygotujesz?
No bo chciałam pokazać.
To przygotujesz się następnym razem.
Nie, chciałam pokazać.
Proszę cię, Ewciu. No, kontynuujmy.
Kłótnia.
Dobra, dalej. Masz okres? Co to za...
Ja...
Tak, przejściowy.
Mama!
<laughs> Okres przejściowy w życiu.
Ja nazywam mój okres, jak mi się chce bardzo jeść słodkie.
Mi też. Co?
Albo
O Boże.
Au.
dobra, idę sobie popatrzeć.
Dra...
Nie, ale nie, nie mamy okresu na szczęście.
O Jezu, rzeczywiście ma.
Messi czy Ronaldo? Su!
Masz okres. Co za pytania w ogóle?
Siema, kocham was. Kto jest twoją B F F? E, widzisz ją.
Ej, ile... Ja mnie ciekawi, ile to dziecko, które pyta, czy, czy macie okres, ile ma lat?
No dosłownie.
I czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka?
E, mamo, latarka!
Zatem
Jak to?
O, zdjęcie! Moja mama uwielbia, wiecie, ona gada przez telefon ciągle tak. No co tam? Tak robi. Po prostu...
Dlaczego z latarką akurat?
No nie wiem.
Włącza mi się sama, właśnie nie wiem, jak to się dzieje.
Ej, ja też chcę.
Ej, no nie te spodnie teraz, no.
Ty już miałaś zdjęcie. Dobra, no już. A więc zadawajcie pytanka do Nadi teraz.
Oddasz mi, kochanie?
Pompuję do góry nogami.
Tylko żeby nie było widać, wiesz, bo znowu ten...
Czekaj, czy... Czy Nadia nocuje u ciebie?
Dzi- dzisiaj nie.
Nocowałam. Dzisiaj nie, ale nocowałam kiedyś.
Dajcie znać, czy chcecie taki filmik. Jak, ile lekcji masz w poniedziałek? Ja mam lekcji w poniedziałek pięć.
Sześć.
Sześć ty?
No, ja mam sześć.
A, przepraszam, sześć, bo ja też mam dodatkowe. Mhm.
Sześć masz.
No, ja mam sześć, tak.
Czemu Ewa ciągle robi ruch, ruch, w sensie taki, no bo ja tak lubię, wtedy mi włos...
Po mamusi powie.
No, dosłownie. Bo, ale moja mama zamiast tak, moja mama robi tak. Ale ja tak nie lubię. Kolejna cisza. <laughs>
O, a! Au! Sorki.
Okej, dobra. Mamo, ale nie, nie, nie błagam cię, bo ja nie lubię strasznie, jak ty oglądasz moje live'y.
O.
Lubisz mnie, please? Nie wiem, nie. Rozpieszczone dzieci.
<laughs> Chyba wy.
Tak, fakt. Jesteśmy rozpieszczone, ale w ten dobry sposób. Jest taki?
No.
No właśnie.
Mhm.
Jutro mam urodziny. Jeszcze jeden screenshot.
Proszę was o screenshota. Czekaj, czekaj, jak księżniczki. Czekaj, bo mamy nie widać.
Ej, a ty będziesz ile jutro miała lat?
jedenaście!
Ty patrz ile osób!
Brawl Stars, bro. Jeśli jedna osoba jeszcze wejdzie, tańczymy z, z, z Nadią Brawl Stars.
Brawl Stars! Jeszcze jedna, to tańczymy Brawl Stars, obiecujemy. Na mały palec. Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna. Tańczymy Brawl Stars. Czekaj. Czekam.
Chyba nie chcą nas za...
Brawl Stars, Brawl Stars, marynarze, o ja sobie marzę.
Brawl Stars, Brawl Stars, marynarze, o pucharkach sobie. Dobra, już. Masz Snapchata, mam, ale nie podaję. Piękne balony.
Thank you, besties.
Czekajcie, zaraz. Czekajcie. Muszę wam coś ogłosić. Jestem w ciąży spożywczej. Widać? Wiem.
A ile będziesz miała dzieci?
Boże. To będą
Kinder niespodzianki. E...
Kinder niespodzianki ze zole... Mama, ze... Nie oglądaj. Ze zole... Co jeszcze ja tam lubię? Kinder Joye, te nowe z Harry'ego Pottera.
Jak słodko-kwaśne żelki!
Żelki.
Ty kurde!
Ty, Nadia, nie mów tak. Dobra, jeszcze jedna osoba i Nadia mnie bije poduszką w głowę. Błagam
Ewusiu, a może się
Jeszcze jedna.
mnie.
mądrzejsze zabawy wymyśli?
Błagam mnie.
Błagam.
To się sprzedaje, mamo. Błagam, nie róbcie mi tego.
Tak, tak, róbcie jej to.
Nie.
To się sprzedaje.
Żartuję, to są takie żarty oczywiście, czekamy.
No czekamy na je jeszcze jedną osobkę.
E.
Ej! Dobra, jeszcze jedna osoba i ja uderzę Nadię w poduszką.
Nadia! Nie, Ewciu, głupie zabawy, proszę cię.
Nie, to są głupie zabawy, dziewczyny.
No dobra, to już nie. Czekamy na naszą idolkę.
Ale kidosy ktoś napisał, chyba wy.
Lubisz fioletowy? A? Fakt. Lubię.
Nadia. Co to robisz?
Jesteście piękne. No i takie komentarze. Patrz, mama!
Łopa!
O!
Ile?
Daj.
Tysiąc osób, a później okaże się, że było z osiem tysięcy, bo tak zawsze jest.
No wiem.
Ale jaja. Fajnie, proszę cię.
Ale jaja, ty masz, ale tobie fajnie.
Następnym razem robimy...
No przestań, mamo.
U Nadi, u Nadi robimy następnym razem live'ika. Ej, zeszło osób.
Hmm. Chyba się mama zesrała.
Okej, zadajemy pytania.
Ale wiocha ktoś napisał, no wiem.
No ale ty nie czytaj takich głupich komentarzy.
Lubisz Gen Z? Nie.
Ja lubię Gen Z.
No ja lubię.
Chodzę od rana. Głosek granatki mam kolejna.
Główna drama.
Ja to dżęziara. Tam nie ma brama. <laughs>
<laughs>
Kolejna brama.
Nadia, nie zachowuj się.
Czekajcie, ja tańczę a ram sam sam, a ram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam.
Daj mi się śmiać. A ram sam sam guli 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 ram sam sam.
Ej, bo ktoś napisał, czy zatańczycie kaczuszki. Ale ja nie, nie znam piosenki, ale no nie.
Nie, wciul.
Taka czaszka. <laughs>
Czas, czas wam się skończył, dziewczyny.
Oczywiście, jeszcze macie cztery minutki.
O, ale
Ale już jest szesnaście.
Cztery minutki macie, dziewczyny.
no, a dobra, jeszcze cztery minuty przedłużamy live'ika. Eee,
I się zbieramy.
Nie.
eee, lubię was, thanks.
Jeszcze masz z godzinkę czasu.
Okej, dobra.
Mama, jest weekend.
Jak tam turniej? A więc tak, Nadia pierwsze miejsce z wyróżnieniem, ja pierwsze miejsce.
Czyli ja jestem lepsza. <laughs> Żartuję.
No, w swojej kategorii.
W swojej kategorii. Okej. Okay. Kit. Hmm.
No.
Wszystkiego najlepszego, Ewcia.
Wow, besties.
Nadia.
Dobra, no cicho. E, Okej, a więc... Ej, e, dziewczyny, zatańczcie razem!
Jak nie wyciszamy?
Mama, oni ciągle chcą, żebyśmy coś zatańczyły. Okej, e, znasz to? My.
And a forty hour ride.
O!
O!
Zbanowali? Nie, dobra.
Nie, nie, nie.
Uff.
I love it. Dobra, kończymy live'a, bo się boję, że nam zbanują. Ale pa, pa.
Nie można.